Rodzinna, narażają życie tego niewinnego syna, którego zresztą, jak wiemy doskonale, Abraham miłował. I tak mi się kojarzyło to czytanie z tym, co mamy w Ewangelii, kiedy Pan Jezus powołuje uczniów i jeden z nich mówi: pójdę za tobą, ale pozwól mi pochować ojca. A Jezus mówi: zostaw, zostaw umarłym grzebanie umarłych. Tak mi się skojarzyło znowu to czytanie, ten fragment z Księgi Rodzaju z tym stwierdzeniem Jezusa, że jak ktoś przychodzi do Boga, a nie ma w nienawiści ojca lub matki, to nie jest godzien tego Boga. I to się rzeczywiście wydaje gorszące, ale moi drodzy, tutaj nie chodzi o to, żeby psuć nasze relacje z najbliższymi. Absolutnie Bogu nie chodzi o to, żeby człowiekiem się bawić. Kluczem do zrozumienia zarówno tego czytania, jak i do zrozumienia tych fragmentów Ewangelii jest nasza relacja z Jezusem. Dlaczego? Dlatego, że przyznajmy szczerze, tak naprawdę tą relację z Jezusem psują o wiele mniej ważne rzeczy niż nasza rodzina i nasi najbliżsi. Że człowiek rezygnuje z Boga i Bóg staje się mniej ważny, nie ze względu na rodzinę, na kontakty z przyjaciółmi, na kontakty z żoną, mężem, ojcem, matką, synem czy córką, ale ze względu na o wiele bardziej błahe, nie wiem, elementy, które w naszym życiu się pojawiają. Bóg przestaje być ważny. Inne, o wiele mniej ważne rzeczy nas od tego Boga są w stanie odciągnąć. Jezus na przykładzie tych wydarzeń, czy autor natchniony z Księgi Rodzaju na przykładzie tej sceny Abrahama, pokazuje nam za przykłady osoby, które nawet są gotowe zaryzykować relacje rodzinne, aby podkreślić, że relacja z Jezusem jest, czy z Bogiem jest dla nich najważniejsza. I kluczem do zrozumienia jest postawienie sobie tego pytania o moją relację z Jezusem. O moją relację z Jezusem i co na dzień dzisiejszy jest w stanie tę relację popsuć, albo w których momentach ten Jezus przestaje być dla mnie ważny. Jestem w stanie z Niego nawet zrezygnować, z tego, co On do mnie mówi, dlatego, że coś się w moim życiu innego pojawiło. Chciałbym na to zwrócić uwagę bardzo mocno, bo jest taka metoda wywierania wpływu na ludzi, która polega na tym, żeby najpierw człowieka poprosić o spełnienie jakiejś małej prośby, a później jak tego człowieka się zaangażuje, wyrwie z obojętności, wtedy te prośby się stopniuje. I wiecie, ci, którzy testowali tę metodę, przeprowadzili taki eksperyment. Otóż to w latach 60. mniej więcej XX wieku opisano ją. Przypadkowo spotkanych na ulicy ludzi poproszono, żeby podpisali jakąś petycję do władz miasta, żeby władze miasta wsparły jakieś schronisko dla zwierząt. I ludzie, idąc na ulicy, często spotykamy się z takimi akcjami, wydawało im się, że niewiele tracą, więc każdy z nich spokojnie podpisywał, zostawiał swoje dane, imię, nazwisko, PESEL, adres itd., itd.
I po jakimś czasie, tam gdzieś po mniej więcej 2 tygodniach, ci niby ankieterzy pojawiali się u tych ludzi w drzwiach, w domach, w mieszkaniach i mówili tak: proszę pana, pan tu podpisał, że pan popiera nasze schronisko dla zwierząt, a władze miasta nic nam nie dały, nie wsparły nas, więc może pan by zechciał jakąś złotówkę złożyć na to. I co się okazuje, że 80% tych, którzy się wcześniej podpisali, nie odmówiło. Ale zobaczcie, gdyby ich od razu poprosili o pieniądze na ulicy, to jestem przekonany, że zdecydowana większość powiedziałaby: nie, nie jestem zainteresowany, dziękuję. Właśnie dlatego, że pozwolili się wyrwać z tej obojętności w stosunku do tego schroniska dla zwierząt, wtedy było im trudno odmówić. I rzeczywiście ta metoda, wprawdzie, tak jak powiedziałem, była opisana w latach 60. XX wieku, ale ona jest stosowana od lat. Ona jest stosowana od dawna. I tak naprawdę, gdybyśmy popatrzyli się, to widzimy ją wielokrotnie zastosowaną przez szatana, jeżeli tak mogę powiedzieć, przez przeciwnika Boga i jest opisana w Piśmie Świętym. Zobaczcie, że problem syna marnotrawnego to nie był problem tego, że on odszedł. Jego problem pojawił się wtedy, kiedy on zaczął myśleć o tym, że gdzieś poza domem ojca będzie mu lepiej. Tu już pojawił się problem. Problem Ewy to nie, że zerwała owoc. Problem taki, że dała się wciągnąć w rozmowę. Popatrzcie się, kiedy szatan chce kusić Jezusa na pustyni, nie prosi go o nic wielkiego. Pierwsza prośba szatana: przemień kamień w chleb. Ktoś by powiedział, no co złego w tym, Jezus 40 dni nie jadł, 40 dni nie pił, pościł, głodny jest. I szatan przychodzi i mówi sobie, przemień sobie kamień w chleb. Tu nie o chleb chodziło. Właśnie chodziło o to otwarcie drzwi, o to stworzenie takiej przestrzeni do działania szatana w swoim życiu. Tak, żeby człowiek sobie mówił, że właściwie ja jeszcze nic złego nie robię. Jeszcze się nic złego nie dzieje. Ile razy możemy to usłyszeć? No, co się mamo, tato czepia, z czego się ksiądz czepia? Jeszcze się nic złego nie dzieje. Ja pamiętam, jak pracowałem jako kapelan więzienia, swoje pierwsze spotkanie z osadzonymi. Chciałem ich jakoś zaangażować, żeby na tych mszach świętych służyli, żeby byli przy ołtarzu. I na pierwszym spotkaniu, kiedy ich sprowadzono do kaplicy, ja postawiłem im takie pytanie, kto z was był kiedyś ministrantem? I słuchajcie, ponad połowa podniosła ręce do góry. Ja mówię, przepraszam, może mnie źle zrozumieliście. Ministrantem, taki w komeszce białej, co do ołtarza służy, przy ołtarzu jest, a oni trzymali ręce w górze. I kiedy poznawałem historię ich życia, to nigdy nie było tak, że ten człowiek, nie wiem, wyszedł z kościoła, zdjął komżę, popełnił jakieś poważne przestępstwo. To najczęściej dokonywało się bardzo małymi kroczkami. Najczęściej dokonywało się takimi etapami, w których człowiek sobie mówił, właściwie ja jeszcze nic złego nie robię. Jeszcze nic złego w moim życiu się nie dzieje. Powiedzmy sobie szczerze, te relacje z Jezusem nigdy nie jest tak, że one się psują tak po prostu nagle. One się psują najczęściej małymi kroczkami. I tak samo jest w życiu, nie wiem, relacje między ludźmi, czasem zdrady małżeńskie, one też nie dokonują się nagle. To się dokonuje bardzo małymi kroczkami. I dlatego, moi drodzy, rekolekcje są też takim czasem powrotu do wierności do Boga w małych sprawach. To jest taki dobry czas, żeby sobie postawić pytanie, gdzie ja w swoich takich małych, drobnych sprawach się może pogubiłem, może właśnie tymi małymi kroczkami trochę odszedłem.
Może moja prywatna modlitwa, może to czytanie Pisma Świętego, może moja spowiedź regularna, jakieś moje ideały, moje wykorzystywanie czasu. To po to jest nam dany ten czas właśnie, żeby tak zbierać, żeby tak wracać do korzeni, do podstaw, do takich pierwotnych ustawień. Tutaj nie chodzi o jakieś nasze wyrzeczenia, o cierpienie, o ascezę, ale właśnie chodzi o tę wierność w małych sprawach. Żeby wrócić do samego siebie i powiedzieć sobie, kim ja jestem i co z tego wynika. Wiecie, to Jan Paweł II często mówił, szczególnie osobom powołanym, w różnych kontekstach, powtarzał takie słowa: to, kim jesteś, jest ważniejsze od tego, co robisz. Wiecie, warto sobie postawić to pytanie, bo my najczęściej się zastanawiamy, czy ja coś dobrze robię, czy ja spełniam dobrze swoje obowiązki, czy ja dobrze wykonałem powierzone mi zadania, ale nie wiem, jak to pytanie postawić, czy ja dobrze jestem tym, kim jestem. Jestem księdzem i coś z tego wynika i teraz, czy ja dobrze jestem księdzem, czy ja dobrze jestem mamą, tatą, mężem, żoną, czy ja dobrze jestem tym, który ma głosić Ewangelię, ma być świadkiem Jezusa, czy ja dobrze jestem. To, kim jesteś, jest ważniejsze od tego, co robisz, bo my się angażujemy w różne działania. Te działania nas tak pochłaniają, że właśnie tymi małymi kroczkami możemy odejść bardzo daleko i nawet nie zdajemy sobie sprawy, że już tak daleko jesteśmy. Pamiętacie taki fragment Ewangelii, kiedy Jezus powoływał apostołów? I tam pięknie to opisał ewangelista, że zobaczył dwóch ludzi, jak zarzucali sieć w jezioro i ich powołał. Ja się zastanawiałem, czym oni zwrócili uwagę Jezusa? No, dwóch mężczyzn sobie pracuje, zarzuca sieć i Jezus mówi, o nie, oni będą dobrymi uczniami, ja chcę ich powołać. Uświadomił mi to ktoś, kto powiedział, spróbuj, jak będziesz na łódce gdzieś na środku jeziora, stać i utrzymać równowagę. Już nie mówię o tym, żeby wstać i zarzucić sieć, ale utrzymać równowagę. Może ktoś z was próbował, nie wiem, zamienić się miejscami na łódce. Jak tak się stanie, jak ta łódka, no właśnie, to jest trudne. A teraz zobaczcie, że ci uczniowie, znaczy przyszli uczniowie, stali, wzięli sieć, zamachnęli się, ta sieć poleciała daleko, a oni zostali w łodzi. I Jezus powiedział, oni będą moimi uczniami. Gdzie ja myślę, że każdy z nas mógłby opowiedzieć o takiej historii, w której zarzucaliśmy sieci na naszą pracę, na nasze obowiązki, na nasze hobby, zainteresowania i polecieliśmy za siecią. Sztuką chrześcijanina jest zarzucać sieci na różne rzeczy, ale właśnie pozostać w łodzi, nie zapomnieć o tym, kim ja jestem. To jest sztuka chrześcijanina, rzucać sieci i zostać w łodzi. I to zarzucenie sieci i polecenie za siecią, zmieszanie się z tymi rybami i z tą siecią, to grozi każdemu z nas, nam księżom też. I też czasem się łapię na tym, nie wiem, pracując w gościu niedzielnym, ile razy ta praca tak mnie pochłania, że czuję, że już poleciałem za siecią. Bo każdy z nas, mamy swoją pracę, swoje obowiązki. Lecę za siecią.
I zobaczcie, że tymi małymi kroczkami, kiedy jeszcze sobie nie zdajemy sprawy, możemy odejść bardzo daleko. I dlatego, wiecie, jak robimy jakieś postanowienia na rekolekcjach, czy po spowiedzi, dobrze odbytej spowiedzi, postanowienia naszej poprawy, jak my to nazywamy, postanowienia powrotu, to właśnie dobrze jest to planować małymi kroczkami. Żebyśmy nie chcieli mieć od razu, my byśmy najlepiej chcieli mieć od razu dobre efekty, żeby po jednej spowiedzi była już kandydat na ołtarze albo kandydatka na ołtarze, ale nie oczekujmy tego. Właśnie postanowienia w sprawach, w których jesteśmy słabi i postanowienia dotyczące naszych małych kroczków. I te postanowienia najlepiej jeszcze, gdyby nas doprowadziły do naszej małości, a nie naszej wielkości. Jest taka anegdota o mnichu, który przychodzi do swojego przełożonego i mówi: ojcze, ja chcę w Wielkim Poście wstawać codziennie o 4 rano, tak w ramach ascezy. A ten ojciec się go pyta, a ksiądz czy brat da radę wstawać o 4 rano? On mówi, jasne, że dam, to dla mnie żaden problem. Mówi, to ja ojcu nie pozwalam. Jak ojciec od razu wie, że ojciec da radę, to ja nie pozwalam. Czasem ludzie mówią, proszę księdza, w Wielkim Poście nie jem słodyczy. Ja mówię, co udaje się panu? Proszę księdza, od 40 lat mi się udaje. Później jestem z siebie dumny, jak już Wielkanoc przychodzi, że po raz kolejny. No właśnie nie. Zróbmy postanowienia w takich dziedzinach, w których powiemy sobie, może wytrwam. Nie jestem pewny dzisiaj, może wytrwam, bo tak naprawdę w tym wszystkim nie chodzi o nas, ani o naszą wielkość, tylko o Boga. Czasem może być tak, że my oficjalnie coś Bogu oddajemy, ale tak naprawdę zaraz odbijamy piłeczkę dla samego siebie. Czasem niektórzy mówią, w Wielkim Poście ograniczę posiłki, ale zaraz sobie dodają, żeby schudnąć. Albo, nie wiem, będę wstawał godzinę wcześniej, zaraz dodają, mam trochę roboty, to sobie podgonię. Zobaczcie, gdybyśmy tak to wszystkie nasze dobre postanowienia jakoś zebrali do jednego worka, ile z nich było zrobionych ze względu na Boga. Czasem jak kupujemy komuś prezent, to się zastanawiamy, czy to się mu podobać będzie, czy to mu się spodoba, czy to mu się przyda. No właśnie, zastanawialiście się kiedyś w ten sposób, czy przeżyję tę mszę świętą, zrobię to postanowienie tak, żeby się Jezusowi podobało. Nie mi, ale żeby to się Jezusowi podobało. Czasem właśnie mamy problemy, że moja modlitwa mi się nie podoba. No nie ma się tobie podobać. Jak będzie się tobie podobać, to będziesz to robił dlatego, żeby się dobrze czuć. Ona ma się Bogu podobać, nie tobie. I jeszcze jedno, moi drodzy, już tak na zakończenie. Jeśli chodzi o te nasze relacje, czy budowanie relacji z Jezusem i to pytanie o tę relację, to dobrym komentarzem do tego jest wstęp do jednego z listów świętego Pawła. Chyba do Rzymian, ale nie jestem pewny. Kiedy Paweł, jak to było w zwyczaju, przedstawia się swoim adresatom.
I tam przeczytamy w naszej Biblii Tysiąclecia mniej więcej takie słowa. Paweł, sługa Jezusa Chrystusa, z powołania apostoł, przeznaczony do głoszenia Ewangelii Bożej o Jego Synu i tak dalej, i tak dalej. Ja chcę zwrócić uwagę na szczegół, który może się wydawać mało znaczący i on w tłumaczeniu niestety zginął. Otóż chodzi mi o to sformułowanie, że Paweł jest przeznaczony do głoszenia Ewangelii. Wyobraźcie sobie, że w tekście oryginalnym nie ma słowa głoszenia. Autor po prostu tłumacząc, może inaczej, autor ten, który tłumaczył, tłumacz, chciał jakoś to wyjaśnić, uściślić i uzupełnił ten tekst tym wyrazem, po to, żeby, no, ja tak się wydaje, uczynić go bardziej zrozumiałym. Ale ten szczegół dotyka niezwykle ważnego aspektu naszego bycia chrześcijaninem, a konkretnie też naszej posługi, bycia świadkiem Jezusa, głoszenia, katechizowania czy ewangelizowania. Bo Paweł napisał o sobie, że jest przeznaczony nie do głoszenia Ewangelii Bożej, ale jest napisane Paweł przeznaczony do Ewangelii. Dosłownie tam jest segregatus in evangelium, jakby wydzielony, wysegregowany do Ewangelii. To znaczy zanim on zacznie głosić tę Ewangelię, to ta Ewangelia w nim się ma stać. On ma się poczuć wysegregowanym, odseparowanym właśnie do Ewangelii. Warto na to zwrócić uwagę, że zanim ja zacznę spełniać swoje zadania, zanim ja zacznę wypełniać swoje obowiązki, to mogę postawić to pytanie, czy ja już czuję się przeznaczonym do Ewangelii, segregatus in evangelium, żeby ta Ewangelia już we mnie się stawała, a przeze mnie dopiero stawała się w innych ludziach. Jeżeli tego nie będzie, to pójdziemy właśnie w stronę odgrywania roli człowieka, który spełnia jakąś funkcję. Ja w całym swoim życiu jestem segregatus in evangelium. Łatwiej się spełnia funkcję i łatwiej spełnia się zadania, nawet jeżeli jest to zadanie głoszenia Jezusa. Łatwiej to się spełnia, niż pozwolić na to, aby ten Jezus czy ta Ewangelia stawała się we mnie samym realna. I wtedy rzeczywiście nie będzie problemu ze zrozumieniem takich tekstów jak to ten o Abrahamie, czy wezwań Jezusa, aby zostawić umarłym grzebanie umarłych i iść za Nim. Jeżeli ta relacja będzie w ten sposób budowana, kiedy Ewangelia i Jezus będą się stawały we mnie realne. Amen.